'Cause I'm a fire starter.
Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w jedenastym odcinku Minecrafta z modami. W tym odcinku, poza tym, że nam się świat nie renderuje, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, tu mamy mój domek, to jak możecie zauważyć, stoję na czymś dziwnym. I możecie pytać, co to jest i dlaczego tego nie budowałeś na odcinku. Otóż, ziomeczki moje drogie, to jest wieża, jest dosyć wysoka i budowałem ją na odcinku, który de facto mi się nie nagrał. I nie wiem dlaczego, to jest chyba wina mojego actiona, nie wiem, tak się tylko domyślam, bo odcinek sam sobie się nagrał, jednak był taki, jakby to powiedzieć, w trzech kolorach i mam nadzieję, że ten odcinek będzie nagrany normalnie, bo jeśli nie, to nie wiem, co się stanie po prostu, no będę musiał chyba zmienić program nagrywania, dlatego mam nadzieję, że ten odcinek mi się nagra tak, jak powinien. Ziomeczki moje, co to za wieża? Możecie zapytać, co w ogóle, po co ci kolejna wieża, po co ci kolejna budowla, ale ja wam powiem tak, tutaj właśnie macie tytuł Wieża Teleporty, czyli w tej wieży, jeszcze nie, nie do końca skończonej, właśnie dzisiaj będziemy ją kończyć. E, I tak, zaraz zobaczycie, że hops, e, ta wieża jest dosyć naprawdę wysoka, poważnie jest bardzo wysoka, I te teleporty, które będą, będą tutaj, w tej kopule, która jest zrobiona z drewna, bo wszystko, wszystko, wszystko jest zrobione z tego właśnie, to jest cobblestone, tylko że dzięki modyfikacji Chisel em, zmieniłem sobie wygląd cobblestone'a na takie właśnie, mm, o, na to. To są takie jakby, mm, bricks, to są po polsku cegły, więc takie kamienne cegły. I ziomeczki, co będziemy tutaj w tej, w tej wieży mieli? W tej wieży będziemy mieli po prostu teleporty. Konkretnie, a konkretnie już wam mówię co, e, a konkretnie P, L, a konkretnie to. Tylko że nie w tym odcinku, gdyż tutaj potrzebny jest redstone, a ja tego redstone, redstone'a nie mam, e, więc ogłaszam wszem i wobec, że po tym odcinku, między tym a kolejnym odcinkiem będzie livestream, na którym będzie kop-, na którym będę kopał, e, na co, na którym co będę kopał, na którym będę kopał oczywiście e, redstone. Przynajmniej będę próbował znaleźć ten redstone. I co wam jeszcze muszę powiedzieć, to to, że między tym e, odcinkiem, który był, a tym odcinkiem, który oglądacie teraz, był livestream, na którym zaszczycił mnie bardzo ciekawy gość, a mianowicie Husiek, czyli oczywiście ta osoba, którą oglądamy, e, dosyć znany youtuber i bardzo się cieszę, że on mnie odwiedził. Po, po prostu był na moim livestreamie, nie wiem jak on, jak on mnie znalazł, ale po prostu jakoś mnie znalazł i wszedł na livestreama i polecił nawet mu, mojego streama swoim widzom na Facebooku, więc kto chciał od jego widzów, to wszedł.
A, i część osób zostało na dłużej, czyli dało followa na Twitchu, bądź też suba na YouTubie. YouTubie. Okej, no i do roboty została mi tylko podłoga. Podłogę będę chciał zrobić z tego drewna dżunglowego. Myślę, że to jest bardzo fajne drewno, więc to wszystko właduję sobie do plecaka, to co jest mi teraz niepotrzebne. O, to też, to też, to też, to też, to też, to też, a to dżunglowe drewno sobie powyciągam na wierzch. Myślę, że nie wszystko, bo... No, ale powiem wam, że tutaj trochę, trochę itemów zeszło, tak ze z piętnaście staków dirtu, nie dirtu, tylko kobla i myślę, że coś koło czterech, pięciu staków e, tych właśnie tego drewna na sam dach, więc no może nie pięć, ale cztery na pewno na sam dach, więc jest to spora ilość materiałów, e, która po prostu mi się poszła, mm, no nie powiem brzydko, poszła na ten, na tą budowlę. No, więc to wam chciałem powiedzieć, że ta budowla naprawdę sporo materiałów mi kosztowała i sporo, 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 że tak powiem, mm, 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 czasu, tak, czasu sporo, bo budowałem ją około godziny, więc może to nie jest bardzo długo, ale, ale uwierzcie mi, że to były niezłe jaja i miałem to na odcinku, no niestety ten odcinek mi się nie nagrał, więc ktoś może powiedzieć, że
E, Pawik, ale przecież to mogłem powiedzieć tak, że wam się, że tobie się nie nagrał, a w rzeczywistości mogłeś szczytować wszystkie itemy i teraz znaczy robisz w konia.
No ale uwierzcie mi, że po co miałbym to robić, to jest po pierwsze, a po drugie ten dirt, to jest wszystko po to, żeby to drewno się trzymało. Czyli ja musiałem wszystko budować dirtem, potem na to kłaść drewno. Gdybym budował to na creativie, to miałbym w dupie, powiedziałbym, a no przecież się i tak nie kapną, więc buduję od razu. A tutaj musiałem wszystko sobie podpierać, no fuck. Wszystko sobie podpierać właśnie e, dirtem. I ten dirt będę niszczył. Kiedy go będę niszczył, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że dzisiaj się wyrobię z tym wszystkim, bo jeszcze mam do roboty to, czyli podłogę, schody i okna. I to wszystko zajmie e, naprawdę dużo czasu i jest gorąco. Bardzo gorąco. Tu mi pracuje wiatrak, więc ten wiatrak, jeśli słyszycie, to, to przepraszam was za to, ale no niestety on jest w takiej pozycji, żebyście go słyszeli, e, słyszeli. Dlaczego mówisz niewyraźnie, powiedz, e, nie wiem. <laughs> Żebyście go słyszeli jak najmniej, ale on musi być, bo próbowałem wczoraj nagrać bez wiatraka, to to się kończyło bardzo źle, a jeszcze tutaj mam wodę i ta woda też musi być w użyciu, dlatego że muszę pić, bo mi zasycha w gardle. I teraz właśnie zrobię to, o czym przed chwilą wspomniałem. Ok, więc możemy budować dalej. E, tam już mamy zbudowane. W ogóle to rozwalmy ten dirt, bo po co mi tyle dirtu? Tutaj jeszcze to brzydko wygląda z tym dirtem, a bez dirtu wygląda całkiem ok. Mm, chociaż to jest pewien projekt. Teraz wam nie powiem jaki projekt, bo to był projekt z planet minecraft kropka com, ale już, już wam na pamięć nie powiem czyjego autorstwa. Poza tym to nie jest zgapione, tylko lekko podparłem się na tamtym projekcie, gdyż ja jestem niezbyt dobry w takim właśnie wymyślaniu projektów bud- budowli w Minecrafcie, więc musiałem się czymś asekurować i właśnie taka była podobna wieża. Oczywiście nie tak prosta, bo ta jest dosyć prosta, to jest tylko takie ziup do góry, co nie? I tu się, tu się rozszerza, E, tam jest zwę-, tam jest zwężone, tu się rozszerza i na dole się trochę rozszerza. Ale tak poza tym to jest po prostu jeden, jeden słup, że tak mogę powiedzieć. A tam było dosyć fajnie, bo było z takimi odgałęzieniami na boki. A, ale myślę, że jest mi to niepotrzebne, bo, bo ja chciałem standardową, zwykłą wieżę. Nawet nie wiem, po co robić schody, skoro i tak tu będą teleporty. Mm. No ale schody myślę, że powinny być. Zresztą tu będzie bardzo wysoki dach i schody myślę, że e, powinny być w razie, gdyby teleport nie zadziałał, czy w razie e, czegokolwiek schody powinny być. Nawet w, w, w razie, znaczy nie w razie, tylko żeby to ładnie wyglądało, no. I, i, i jakieś wejście, no cokolwiek, no nie wiem. Tak mi się wydaje przynajmniej, czy, czy te schody robić, to jest inna rzecz, ale myślę, że zrobimy sobie schody, z których rzadko kiedy będziemy korzystać, a, po, a poza tym mam, tak, mam taki plan, żeby gdzieś tam niżej, bo po co mi taka duża wieża na jeden ten, na jedną, na jedno pomieszczenie z teleportami, więc planuję sobie zrobić tak, żeby tam w, no, na poszczególnych piętrach niżej zbudować sobie jakieś takie, nie wiem, no, centrum magii, czy centrum, centrum czegokolwiek, więc, więc być może sobie zrobimy na przykład jakieś centrum teleportów, nie teleportów, tylko tych. To jest teleport, dobrze, teleport, tylko ten standardowy Minecraftowy, na przykład do Netheru, do Endu, do, e, do Twilight Forest, więc myślę, że to by było spoko. To gdzieś tam niżej będziemy sobie urządzać to, ale to innym razem, dlatego że teraz musimy o, to jakoś ładnie zabudować. Nie wiem, po co rozwalać ten dirt, skoro on i tak będzie niewidoczny, więc ja go sobie zostawię. Łopatę mam w wyczerpaniu, ale mam jeszcze trochę żelaza w ekwipunku, więc w razie czego to sobie dorobimy jeszcze jedną łopatę. Tymczasem, ziomeczki, to jest pierwszy film. A, nie, na początku chciałem powiedzieć tak. Zanim jeszcze cokolwiek powiem o moich wakacjach, bo miałem do tego przejść, ale sobie przypomniałem jedną rzecz. E, jak to oglądasz, jak wytrwałeś do tego momentu, to tam na dole jest taka, taki przycisk, łapka w górę, nie? Fajny. I kliknij ten przycisk, jeśli ten odcinek ci się spodoba. E, podoba teraz, bo jeśli zauważyłem, bo zauważyłem tak, że e, ludzie, gdy wam się powie, że dajcie łapkę w górę, to wy tą łapkę w górę dacie. Bo jeśli wam się nie powie, to tak powiecie, a no fajny film, ale co, co tam, nawet może ktoś nie pamiętać o łapce w górę, a, a ktoś drugi może powiedzieć, że po co mu te łapki w górę, przecież on tym ani nie zarabia, ani, ani nic, więc, więc niepotrzebne są łapki w górę. Ziomeczki, łapki w górę są bardzo potrzebne, dlatego że mm, to daje motywację, którą, którą nie dają wyświetlenia, którą nie dają, nie wiem, subskrypcje, bo subskrypcja to jest tylko liczba, a łapki w górę pokazuje to, ile osobom się podoba to, co robię, więc, więc gdy dajecie łapki w górę, gdy ja wchodzę na film i oglądam i oglądam statystyki i widzę dużo łapek w górę oraz jeszcze właśnie najważniejsza rzecz, to są komentarze, bo właśnie po to jest system komentarzy, żeby nie pisać pierwszy, drugi, ostatni,
A do obciągania gały murzynowi.
więc po to są komentarze na YouTubie, żeby wyrażać opinię o filmie, a nie jakieś tam sprzeczki sobie tam robić, co też jest niefajne. Mm, więc jeśli możecie, to napiszcie jakiś komentarz, jeśli chcecie, a jeśli nie chcecie komentarza, to możecie po prostu zostawić łapkę w górę, to też mnie bardzo ucieszy, tak.
A teraz przejdźmy... Fuck, skończyło mi się. Teraz przejdźmy do moich wakacji. Otóż w moje wakacje, jak ktokolwiek być może wie,
Byłem w Bułgarii na wakacjach.
W Słonecznym Brzegu. To jest taki kurort, no mniej więcej kurort. Um, I jeśli ktoś jest ciekawy, ktoś, kto jeszcze nie oglądał tego filmu, to na moim kanale jest film z tych wakacji, taka naprawdę mini relacja. Więc jeśli kogoś to zadowoli, jeśli ktoś jest ciekawy, to może sobie obejrzeć tamten film. Um, a jeśli ktoś już oglądał, to bardzo, bardzo dobrze. Tak, tak to wygląda. Myślę, że dosyć spoko, myślę, że dosyć fajnie. I tu wszędzie będą teleporty. Pierwszy teleport oczywiście będzie do domu, z którego będziemy się teleportować tutaj. O, aha, no, no i, no i tak to wygląda. Więc, więc myślę, że na live'a nas... Więc myślę już teraz, że mogę was zaprosić na live streama, który będzie niebawem. Oczywiście wszystkie informacje o live streamach będą tutaj, a także na Facebooku. A, i na tym live streamie będziemy sobie, będziemy sobie, tak, będziemy sobie szukać e, redstone'a, żeby zbudować sobie właśnie tą podstawę teleportów. A teraz czas przejść, myślę, że do schodów, tak? Tak mi się wydaje, że do schodów trzeba przejść. Jak tam jest ciemno, jak tam jest wysoko. Tak to wygląda. No na razie jest pełna dirtu, obklejona dirtem, ale ten dirt będę usuwał, myślę, że nie na odcinku, tylko na live streamie. Na odcinku nie ma na to czasu po prostu. Po prostu nie ma na to czasu. Ale zobaczcie, no to robi to wrażenie, bo to jest duże i jeszcze będzie lepsze wrażenie robić, gdy to będzie oświetlone i, i tak powiem, że z oknami takie wykończone już, no bo nad tym jeszcze będę pracował trochę.
No i pewnie zapytacie tak, no ale Pawik, chcesz zbudować okna, to gdzie masz ee, szkło, tak? Otóż nie,
te okna będą budowane z płotków. Wiem, że to trochę dziwnie brzmi, ale tak, tak mi się to jakoś widzi dosyć fajnie. Mm, teraz tak, tu jeszcze sobie to zabuduję, żeby mi tu nic nie wlazło, chociaż nie powinno wleźć, no ale zobaczymy. A, i teraz tak, z czego zbudować a, te e, no, schody. Myślę, że z tego drewna, bo jego mam dużo, a poza tym tu będzie podłoga, zresztą też tam jest podłoga z tego drewna, więc myślę, że z tego drewna schody będą całkiem spoko. Myślę, że teraz trzeba zbudować podłogę. Mm. I, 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 i tak to wygląda, no. Myślę, że ta wieża jest całkiem okej, no. Wiem, że tutaj szaleństwa nie ma, ale zresztą wy dobrze wiecie, że ja się nie czuję zbyt dobry w budowaniu w Minecrafcie. Eee, więc, więc to jest i tak szczyt moich możliwości chyba, tak mi się wydaje. Mm, <laughs> Teraz, teraz tak, zbudujemy sobie crafting table. Postawimy go tutaj i sprawdźmy, czy w plecaku nie mamy mm, nic jeszcze tego drewna. Mamy jeszcze dwa staki. Oczywiście nowy plecak o nazwie Duży Wór V dwa. Oczywiście V jeden na zawsze w naszych sercach. Tak, e, myślę, że z tego właśnie, z tych, z tych takich mm, półpłytek to się nazywa? Półpłytek, tak mi się wydaje. Slab. Wow, ile tego mamy. Chyba trochę przegiąłem, ale to nic.
Ale to nic.
No i tak, tu będzie wejście, powiedzmy, tak? Y, tu jest domek, gdzie jest domek? Tu jest domek, więc tu będzie wejście. Więc te schody zaczynamy odtąd.
O, no coś takiego. No zresztą to będę ulepszał jeszcze, ale, ale na razie może być tak. Znowu jest ciemno jak w dupce. Nie powiem kogo, u Murzyna oczywiście, tak. Ale teraz tak i tak. No zobaczymy, może to jakoś fajnie wyjdzie. A jeśli nie, no to trudno. Ważne, żeby było funkcjonalne, kuźwa. No, to jest najważniejsze. Okej, teraz ta wieża nam się rozszerza, więc my te schodki musimy też jakoś rozszerzyć chyba. Tak mi się wydaje chyba. Chyba. No nie wiem. Poczekajcie, jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to było dobrze? No nie wiem. Zaraz to wymyślę coś, poczekajcie. Zrobimy tak, tak i tak. I teraz tak, tak, żeby zachować ciągłość konstrukcji. A, i myślę, że możemy to po prostu pociągnąć w ten sposób, czyli nie zwracać uwagi na te powiększenie. Tak mi się wydaje, że to będzie w miarę spoko. No nie wiem. O. No i właśnie źle. Właśnie tu jest kuźwa źle. E, bo tu ma być tak, tu ma być o, wyżej, tu ma być wyżej, czyli ma być tak, tylko oczywiście ten pod spodem jest niepotrzebny. Ma być tak, a tu ma być tak, tak i ma być tak. No i tak lecimy cały czas. No i jestem u góry, tylko widzę jeden problem. Ja stąd będę spadał jak głupi. Naprawdę jest to dosyć niebezpieczna wspinaczka. Tym bardziej, że gdy spadniemy stąd, to mamy dwadzieścia dziewięć metrów, czyli pewną śmierć. E, więc to jest niefajne i tu na pewno jakieś barierki czy jakieś rozszerzenie tych schodów będą wymagane, bo to jest masakra. Dalej już niestety nie jestem w stanie wejść, więc muszę rozwalić podłogę. Dzień dobry, zrobimy najazd, najazd na wieżę. Hello, hello, witam. E, tutaj teraz nam jest potrzebne to i zalepiamy tutaj, tutaj. Czekajcie, tu, aha, tu już nie mogę przejść. I tu będzie kawałek podłogi po prostu rozpieprzony. E, no, dosyć duży kawałek podłogi. Cholera jasna. No a nic, to jakoś sobie wykombinuję, żeby... Nawet teraz to zrobię, żeby po prostu już tego nie... Nie... Nie tego, co ja miałem wam mówić. Żeby już jakoś tego uniknąć, jakiegoś spadku czy czegoś takiego. No i mamy teraz dwa staki patyków. Oczywiście zrobię sobie trochę więcej tych, tych, e, tych fensów, dlatego że będą mi potrzebne one do, e, do okien, których w tym odcinku nie będę robił, bo jak widzę, to się nie wyrobię chyba. Chociaż no nie wiem, no zobaczę za chwilę, jak to, jak, jak stoimy z czasem. Tak patrząc z perspektywy czasu, te schody wcale nie były takim dobrym pomysłem. Serio, więc no nie wiem, zaraz zobaczymy, jak to zrobimy, bo te schody, zobaczcie, zajmują mi całą powierzchnię praktycznie tego, tej budowli, więc z wielką przykrością stwierdzam, że schody będą musiały się skończyć wcześniej niż planowano. Jak ja to zrobię, to jeszcze nie wiem. W każdym bądź razie wiem, że te schody nie będą prowadziły do samej góry, dlatego że no, a, Słabo to wygląda, prawda? Oczywiście, że słabo to wygląda. Mm, I już wiem, jak to zrobię. Za chwilę, za chwilę wam pokażę, jak to zrobić, żeby te schody były, ale nie do samego końca. Więc poczekajcie sekundę, dajcie mi chwilkę. Ok, no i zauważcie, że teraz tak, tu mamy te schody, prawda? A, i teraz tak, hops, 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 e, więc tak. Mm, myślę, że stąd... Tak, to będzie dobry pomysł. Czyli stoimy tutaj, czyli nam jest potrzebna... O, ta warstwa e, i warstwa późniejsza. E, warstwa późniejsza nam nie jest potrzebna, ok. Czyli robimy tak i, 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 i tak. I myślę, że już każdy się domyślił. Oczywiście zrobimy tutaj nic innego jak drabinki. Fuck, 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 fuck. Rozpieprzę tą wieżę całą, no, bez jaj. Jak chcemy wejść, to wchodzimy. Zamykamy i jesteśmy. To jest pomysł zajebisty. Eee, co jeszcze? Dobra, to teraz zróbmy te, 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 te okna. Chociaż, chociaż jedno, no nie wiem, czy tak dobrze to będzie wyglądać, ale zobaczymy. Mm. Na jakiej wysokości to zrobimy? Na pewno tutaj. Na tej wysokości. A, więc teraz trzeba zrobić... O, okej. A i teraz mam tak. E, raz, czekajcie. Raz, raz, kuźwa mać, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Czyli tak, na pierwszym nie, na drugim, na drugim tak, czyli robimy tak. To jest pierwszy poziom, czyli drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Cyk. What the fuck? Co jest? Co jest? Nie gadajcie, że coś się zesrało z tym znowu, no. Nie mam pojęcia, o co chodzi. I tutaj musimy powiększyć yy, to, tylko że o jeden mniej. A, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. No co jest, kuźwa mać, no. Okej, chyba teraz będzie okej. A z jednej strony i dokładnie to samo robimy z drugiej strony. Znowu za dużo. O co chodzi z tym? Okej. Okej, już jest wszystko tak, jak powinno być. Okej, więc takie będą okna. Okna dosyć oryginalne, prawda? To nie są okna jakieś takie z szyb, tylko takie bardziej starodawne. O, i myślę, że to samo zrobimy po drugiej stronie i przyjdzie czas pożegnania, bo trochę mi to zajęło, nie powiem. Ale efekty wreszcie są takie, jak chciałem, czyli skończyć tą wieżę i mieć z nią dosyć, dosyć już wszystko ogarnięte. Oczywiście nie wszystko, bo najważniejszą istotą tej wieży są teleporty, których ciągle tutaj nie mam, ale to już za niedługo się zmieni. W następnym odcinku myślę, że te teleporty będziemy już umieszczać w tej wieży, tak mi się wydaje. O ile dobrze pójdzie z livestreamem, bo gdy na livestreamie nie znajdę tych, mm, No co się dzieje? Okej, chyba już. Gdy na livestreamie nie znajdę redstone'a, to będzie lipa, a nie teleporty. No ale będę starał się znaleźć. Co się kuźwa dzieje z tym? Nie wierzę w to, no. God damn it. Czy to wygląda jak to? Chyba tak, tak mi się wydaje. No nie wiem. Tu jest tak, tu jest tak. Myślę, że jest tak samo. Nie wiem, nie wiem, ale myślę, że tak jest. Także ziomeczki, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. A w następnym odcinku będziemy zajmować się ściśle teleportami. Tymczasem dzisiaj budowaliśmy sobie wieżę. Wieża jest dosyć spoko. Mm, no i dosyć, dosyć fajnie wygląda. Także ja wam dziękuję jeszcze raz. Dziękuję za to, że oglądali do końca. Dziękuję wam za to, że jesteście. Ach, fajne, to fajna końcówka. Wzruszyłem, wzruszyłem się, nie no, żartuję oczywiście. Dzięki, na razie, cześć, pa pa. Cholera, aż zachrypłem, poważnie. <laughs>